Chcemy dziękować za to, że przyszedł 1050 lat temu do księcia Mieszka I, który otworzył dla Jezusa swoje serce i przyjął chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chcemy dziękować za tę błogosławioną chwilę, błogosławiony dzień i rok 966. Odtąd przychodzi i buduje swój Kościół, a także naszą narodową tożsamość. Jakże bogate są dzieje naszego narodu, znaczone obecnością Chrystusa, Jego Ewangelii i krzyża.
Pięknie ilustrują te dzieje drzwi jarosławskiej kolegiaty, wykonane na pamiątkę tysiąclecia chrztu Polski. W tej kolegiacie dzisiaj chcemy dziękować za te piękne dzieje. A sama świątynia od ponad 420 lat służy spotkaniu ludzi z przychodzącym zmartwychwstałym Zbawicielem.
Przed kilku dniami w naszej telewizji redaktorzy, poszukując jakiegoś świadectwa o świadomości historycznej i świadomości chrześcijańskiej w naszej Polsce, próbowali zagadnąć na ulicach poszczególnych przechodniów przypadkowych, zadając pytanie na temat tej rocznicy 1050 lat chrześcijaństwa. Co to znaczy, czy co ci ludzie wiedzą, co szary obywatel polski wie. I przyznam, że poczułem się dumny z polskiego chłopaka, z polskiej młodzieży. Taki ubrany nowocześnie, nikt by nie podejrzewał, że da świadectwo honoru naszej ojczyźnie. Zapytany o chrzest Polski, o datę, o kiedy, powiedział 14 kwietnia 966 roku, ponieważ wtedy wypadała Wielkanoc. A więc okazuje się, że ta wiadomość historyczna, czy ten przekaz historyczny jest bardzo ważny i jednak dociera także dzisiaj do młodego człowieka, bo ta świadomość jest nobilitacją narodu, jest nobilitacją Polski, że zaistnieliśmy w historyczny sposób w rodzinie narodów, w rodzinie europejskiej, że weszliśmy do historii. Od tej pory wiele wydarzeń będzie odnotowanych, będą ważne, dlatego że będą ważne nie tylko dla jednego plemienia, dla jednej rodziny, ale będą ważne dla rodziny narodów europejskiej. W Polaku siedzi to zaciekawienie światem, ale jednocześnie dobrze, że jest, tkwi w nim, żyje, rozwija się, jest przekazywane to utożsamienie się z tym miejscem, gdzie przyszliśmy na świat, z tą mową, którą się posługujemy, która staje się szerokim traktem pozwalającym na nawiązanie kontaktu z kulturą światową.
Wielki Pan jest godny chwały, Króla Jego święta. On radością całej ziemi jest. Wielki Pan i doskonały, dobroć mojego, świętym królem całej ziemi jest.